Dosłownie kino w chmurach. Jesteśmy właśnie pod Warsaw Tower i to właśnie tutaj znajduje się kino w chmurach, do którego pokażemy Wam, jak się dostać. Wejście znajduje się na rogu Chmielnej oraz Alei Jana Pawła naprzeciwko Złotych Tarasów. Chodźcie! Po wejściu do budynku znajdziecie nasz stand Warszawskiego Festiwalu Filmowego, do którego podchodzicie. Po okazaniu biletów zostajecie przepuszczeni przez bramki do wind. Kierunek 46 piętro. A mówiłam Ci w ogóle, że ja mam lęk wysokości. Lecimy do kina. Ale tu jest ładnie. Witamy w kinie w chmurach. Będę mówiła szeptem, ponieważ obecnie trwają sandce. W tym kinie znajdują się dwie sale. Jedna po prawo, a druga co? Jeszcze kawałek. Po lewo. Zachęcam do wpadania wcześniej, ponieważ przed seansem możecie naprawdę skorzystać i podziwiać piękny widok panoramy Warszawy. To co? Widzimy się w kinie w chmurach? Bądźcie punktualni. Wpadajcie do Warso.